If you look at the fine-grained stuff in this rock, extremely shattered and broken.
Ten drobnoziarnisty materiał jest zmielony i pokawałkowany.
This only happens when you have a mass movement, where you have these large blocks as they move, grind and bang together.
Coś takiego może powstać tylko wtedy, kiedy ogromne bloki skalne ocierają się o siebie.
There's only one explanation.
Jest tylko jedno wyjaśnienie.
What brought these rocks here wasn't an eruption, it was a landslide.
Te skały znalazły się tu nie na skutek erupcji, ale w związku z lawiną. W maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku drgania wulkaniczne wstrząsnęły Saint Helens. W kilka sekund zarwało się północne zbocze. Osunął się materiał skalny, który mógłby wypełnić milion basenów olimpijskich. Była to największa lawina za ludzkiej pamięci. Wulkan stracił pokrywę i doszło do erupcji.
It wasn't until the eruption of Mount Saint Helens that scientists truly recognized that volcanoes fall apart.
Dopiero po erupcji Saint Helens naukowcy naprawdę zrozumieli, że wulkan też może się rozpaść.
They might look like these big, tall, strong mountains, but they're not.
Że choć wygląda jak potężna, solidna góra, wcale nią nie jest.
They're made up of rubble and ash, and they're weak.
Jest stertą odłamków i popiołów o słabej strukturze.
It all made sense.
Nagle to wszystko nabrało sensu.
Volcanoes fall apart.
Wulkany się rozpadają. Po katastrofie Saint Helens została ważna dla nas poszlaka.
Normally in volcanoes, we expect to see circular craters, but here we see a giant horseshoe-shaped gouge where a massive piece of land slid away, resulting in this landslide.
Kratery są z reguły okrągłe, a tutaj widzimy gigantyczne, podkowiaste zagłębienie. Pozostałość po osunięciu się gruntu. Czy taka apokaliptyczna lawina może tłumaczyć kształt krateru La Palmy? A jeśli tak, gdzie się podział cały ten materiał? Zmieniamy ustawienie naszego rentgenu. Na podwodnych zboczach widać materiał z wielu ogromnych lawin. Zajmuje on obszar tysiąc osiemset kilometrów kwadratowych. To więcej niż Nowy Jork, Chicago i Seattle razem wzięte. Jedna z lawin na La Palmie była ponad pięćdziesiąt razy większa niż ta na Saint Helens. Z czasem do morza osunęło się ponad osiemset pięćdziesiąt kilometrów sześciennych gruntu. A co jeśli na La Palmie zejdzie kolejna taka lawina?
On days like today, I think I have the best job in the world.
W takie dni myślę, że mam najlepszą pracę na świecie.
It's like being a detective, trying to find small pieces of a puzzle.
Niczym detektyw szukam małych kawałków układanki.
But look at it.
Ale popatrzcie też na te zapierające dech widoki.
It's breathtaking scenery as well.
Geolog Chris Jackson szuka śladów hipotetycznej katastrofy.
Right to my left here, there's this massive expanse of dark, black, hard, jagged rock.
Po mojej lewej widać ogromny masyw z ciemnej, kanciastej, twardej skały.
The scale of this thing is quite remarkable.
Jego rozmiary są naprawdę godne uwagi. Chris szuka poszlak wśród skał. Czegoś, co wskazywałoby, że na La Palmie może dojść do lawiny zdolnej wywołać tsunami.
We can think of some volcanoes as being on the edge of collapse because they are really, really steep-sided.
Istnieją wulkany, które można by uznać za bliskie zawalenia, bo ich zbocza są bardzo strome.
If the slopes become too steep, the volcano can collapse.
Przy zbyt dużej stromiźnie mogą się osuwać. Nie jest to jedyne zagrożenie. Profesor Chris Jackson dostrzega w skale zwiastuny kataklizmu.
So one reason volcanoes collapse is 'cause they're layered.
Jedną z przyczyn osuwania się wulkanów jest ich warstwowa struktura.
They're composed not just of lava, but also rocks deposited between lava.
Oprócz lawy wulkany składają się też z depozytów skalnych.
And we see that here.
Widać to w tym miejscu.
These rocks are just a jumbled mass forming these slopes.
Te zbocza są po prostu bezładną masą drobin skalnych.
So we add the slopes, we add the loose debris, and it's no surprise that a volcano like La Palma could collapse.
Nic więc dziwnego, że wulkan taki jak ten na La Palmie może się osunąć, jeśli matka natura naciśnie spust. Wielką lawinę na Saint Helens wywołały podziemne ruchy magmy. Drgania sprawiły, że góra dosłownie się rozpadła. Na La Palmie od ponad czterdziestu lat nie było erupcji. Czy te wulkany są już niegroźne? Czy po prostu im się nie śpieszy?
So there's lots of evidence across this whole island about how this volcano has changed through time, about how dynamic La Palma is.
Na wyspie jest wiele śladów zmian, którym ulegał wulkan. Dowodów na to, jak bardzo dynamiczna jest La Palma.
But to understand how it's behaving now and may behave in the future, we need to look underneath it.
Żeby zrozumieć jej historię i przewidzieć, jak będzie się zachowywać w przyszłości, trzeba jednak zajrzeć w głąb. Dzięki badaniom nad lawą możemy zajrzeć do wnętrza wyspy. Zdaniem naukowców, nieco ponad siedem kilometrów pod ziemią są dwie komory z półpłynną skałą, magmą. Temperatura przekracza w nich tysiąc stopni Celsjusza. Ich średnica może być większa niż pięćdziesiąt kilometrów. Ale skąd się tam wzięły?
Geolodzy są przekonani, że jest tu pióropusz płaszcza podobny do tego pod Yellowstone, wypływający z gorącego wnętrza Ziemi. Prawdopodobnie ma ponad dwadzieścia milionów lat i w najbliższej przyszłości na pewno nie ostygnie.
La Palma is the volcanically most active island in the entire Canary Archipelago.
La Palma jest najbardziej aktywną wulkanicznie z Wysp Kanaryjskich.
It's the period of island growth where eruptions are quite frequent.
W okresie przyrostu wysp erupcje są bardzo częste.
And I would be very, very surprised if there were no more eruptions here on the island.
Bardzo bym się zdziwił, gdyby więcej ich tu nie było.
If we look at this volcano and how it's evolved over millions of years, it's likely that in the future it will erupt again.
Sądząc po tym, jak ewoluował ten wulkan, jest prawdopodobne, że jeszcze kiedyś wybuchnie.
And it's likely that there will be another landslide.
I że będzie kolejna lawina. Czy wywołane przez nią tsunami naprawdę mogłoby pokonać cały Atlantyk? Profesor Stefan Grilli tworzy model najgorszego scenariusza.
This model is a three-dimensional view simulating the collapse.
To trójwymiarowa symulacja katastrofy.
The worst-case scenario would be four hundred fifty kilometers of material from the volcano would slide into the ocean.
W najgorszym scenariuszu czterysta pięćdziesiąt kilometrów materiału osunęłoby się do oceanu. To lawina wielkości stu osiemdziesięciu tysięcy piramid Cheopsa.
That would cause massive waves.
Powstałyby ogromne fale.
Those waves near the volcano could reach a thousand meters.
Przy wulkanie wysokie na niemal tysiąc metrów.
So here is the next phase, uh, which is a wave propagation across the Atlantic Ocean.
Następna faza to propagacja fali na Atlantyku.
We are reaching about three hours here, moving very, very fast, the speed of a jetliner, about five hundred miles an hour.
Minęło około trzech godzin. Fala jest bardzo, bardzo szybka, jak odrzutowiec pasażerski, jakieś osiemset kilometrów na godzinę.
And, uh, now it's about to reach the U S East Coast.
A za chwilę dotrze na wschodnie wybrzeże U S A.
Now, another zoom on, on Atlantic City shows you the impact itself, causing an inundation that could reach, um, eight to ten meters.
Zbliżenie na Atlantic City ukazuje moment uderzenia. Fala powodziowa może mieć od ośmiu do dziesięciu metrów.
So a lot of flooding, and the flooding penetrates inland quite a bit of distance.
Wdziera się też dość daleko w głąb lądu.
And this is not just a single wave.
Nie jest to zresztą jedyna fala.
So you would have multiple waves, and the tsunami impact lasts for tens of minutes, maybe hours.
Byłoby ich kilka. Tsunami trwałoby kilkadziesiąt minut, może kilka godzin.
Depending on where you are on the East Coast, the impact would occur between seven and twelve hours after the collapse.
W zależności od miejsca uderzenia nastąpiłoby od siedmiu do dwunastu godzin po lawinie. Zniszczeniu uległoby tysiąc sześćset kilometrów wybrzeża.
So here on the left is the envelope of maximum inundation along the coast.
Po lewej mamy obwiednię obrazującą maksymalne poziomy podtopienia.
You would see fourteen states from Florida all the way to Maine being impacted by that tsunami.
Tsunami uderza w czternaście stanów od Florydy po Maine.
On Long Island, it's reaching about eight meters.
Na Long Island woda sięga ośmiu metrów.
Cape Hatteras, it's reaching seven and a half meters.
Na przylądku Hatteras siedem i pół.
In Florida, five, six meters.
Na Florydzie od pięciu do sześciu.
So along the East Coast, based on, uh, our simulations, it would probably vary between three meters and, and about ten meters, uh, for this worst case scenario.
Na całym wschodnim wybrzeżu wartość ta wahałaby się od trzech do dziesięciu metrów w najgorszym scenariuszu.
Keeping in mind, of course, this is a worst case scenario, very low probability.
Ten scenariusz jest bardzo mało prawdopodobny,
But still, uh, we need to be prepared.
ale musimy się na niego przygotować.